W imieniu niewiast Górnego Śląska, a w szczególności kobiet Królewskiej Huty, witamy Cię, szlachetny Panie Generale, wraz ze wszystkimi wodzami i zacnymi rycerzami oraz przyszłymi obrońcami ziemi śląskiej i narodu polskiego. Witajcie, zbawcy i oswobodziciele uciskanych nas, biednych Górnoślązaków. Przychodzicie do nas jako stróże bezpieczeństwa i pokoju. Przychodzicie, aby rozbić nasze okowy i uczynić nas wolnym ludem. Jak szczęśliwi jesteśmy, że usta nasze zamknięte do niedawna w radosnym uniesieniu mogą dać wyraz naszemu uczuciu, wybuchającemu jak wulkan, i nucić hymn radosny w chwili wyzwolenia. Niech żyją! Niech żyją!
Dziękuję za tak miłe słowa. Dziękuję za ten chleb i sól. Dziękuję za te kwiaty i za tak piękne przyjęcie. Wyrażam wielkie słowa uznania śląskim robotnikom. Nie tylko za to, że przelewali krew w powstaniach, lecz także za to, że zbudowali tak piękną bramę powitalną. Zapewniam was, że zawsze możecie być pewni swojej obrony. Zawsze będziecie się cieszyć wielkim szacunkiem i traktowaniem przez rząd Rzeczypospolitej. Polska zawsze z równą miłością traktować będzie wszystkich swoich obywateli. A Wojsko Polskie zawsze wiernie będzie stać na straży porządku i spokoju.
W kogo dzisiaj pani się wcieliła i czy to pierwszy raz w taką postać? No, królową Klimzowca było, nie było.
Golasiową, tak.
Petronela.
Petronela Golasiowa. Pierwszy raz się wcieliłam, chyba pierwszy raz biorę w ogóle udział w obchodach tego typu w Chorzowie, chociaż jestem Ślązaczką i urodziłam się tutaj w Chorzowie, więc jestem rdzenną chorzowianinką, z czego się bardzo cieszę, że mogłam uczestniczyć w tym wydarzeniu tak ważnym zresztą dla Chorzowa, prawda, czyli jakby wkroczenie wojsk polskich i uzyskanie niepodległości.
Wyzwolenia. Także szczególnie jestem poruszona, mam nadzieję, że to nie pierwszy i nie ostatni raz.
Wcieliłem się w generała Kazimierza Horoszkiewicza, Gorola, ale to w końcu Gorole przyjmowali tę część Śląska w ramiona Polski. Generał Horoszkiewicz, odznaczony w wojnie z 20 roku, zginął nieszczęsny, jak z generałem Andersem przedzierali się do tworzenia nowej armii gdzieś tam w 43 chyba roku. No tak, bardzo to takie tak wzruszający moment jeszcze, jak się tak cofnie te 90 lat i że to mniej więcej tak wyglądało. No i wtedy wszyscy się cieszyli, i Polacy, i Śląsk też, no bo miał swoją. No ta Polska często była niewdzięczna.
Zresztą to dotyczy też naszych rodzin też, bo moja rodzina też ma bardzo długą historię tutaj związaną ze Śląskiem. Moja babcia, prababcia pracowała przy Korfantym, też się udzielała politycznie, była zagorzałą chorzowianką, ślązaczką. Także jestem podwójnie jakby poruszona tym i moje korzenie też tak daleko rodzinne, drzewko genealogiczne tak daleko sięga. Także jest to nam bardzo bliskie.